Cześć kochani, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dziś spotykamy się po raz ponowny przy Atari S T, a konkretnie będziemy testować takie urządzenie, które nazywa się Satandisk dla Atari S T, S T E. Jest to produkowane przez Darka, to co nasze urządzenie. Udało mi się podkupić od, od znajomego, Paranoida, pozdrawiam serdecznie. Czym jest Satandisk? Satandisk to jest taki dysk twardy dla Atari S T, S T E w formie karty pamięci, czyli to jest taki mm, normalnie dysk twardy, jako oddzielne urządzenie był podpinany pod złącze dedykowane z tyłu. Tutaj widzicie tą taśmę wpiętą, takie złącze i było po prostu osobne pudełeczko, tak? Natomiast w tym przypadku jest to taki, taki dongiel, ja może tutaj o, zdejmę, wam pokażę. Taki sobie po prostu dongielek. Eee, Tutaj mamy z przodu kartę pamięci. Ogólnie, żeby to wszystko podpiąć dzisiaj, to ja mam taką kabelkologię, <laughs> bo żeby spiąć Atari, musiałem połączyć je kablem z, z takim adapterem, dlatego że kabel mam z wyjściami Cinch Audio, więc żeby wpiąć, to musiałem przez ten adapter, przez ten splitter spiąć tego, spiąć to w, jedno, w jeden z kart. Z kart jest pod adapter H D M I i po kablu idzie wpięty jest do grabera H D M I, także tak śmiesznie dość, ale tak to wygląda. I teraz jest tu podłączone też zasilanie. On już jest uruchomiony, włączony, zasilany jest. Włączamy komputer w takim razie. Chwilkę on tutaj będzie nam szukał, szukał dyskietki. No taki jest urok tych S T E, S T F, S T F, S T F, S T F M. Nie wiem jak S T E, nie, nie miałem, nie wiem. Tutaj wam nie, nie podpowiem. Ogólnie proszę o info, jak mnie słychać, czy mnie ładnie słychać, dlatego że nowy mikrofon e, z tymi wszystkimi filtrami i tak dalej, także <laughs> tu widać kawałek wystaje jego, także powinno mnie być słychać lepiej. O, porzędzi, porzędzi. W tej chwili na siłę chcę się butować z dyskietki. E, słyszałem, że pewnym sposobem rozwiązania jest włożenie dyskietki bez żadnej treści, on wtedy sprawdzi, że nie ma się z czego zbutować i, i szybciej wystartuje T O S. E, bo e, Atari w podstawowej wersji ten swój system operacyjny ma wgrany w tych kostkach, które na e, którymś z poprzednich filmów Wam pokazywałem, wymieniałem, czyli ten element, to co widzicie teraz, to jest jakby zawarte zaszyte w kościach. Teoretycznie Amiga też część systemu operacyjnego ma w kościach, w tym, tym przypadku w Kickstarcie, natomiast resztę trzeba dograć z dyskietki. Oczywiście na upartego ludzie modyfikowali, potrafili zrobić takie bardzo uproszczone podstawy, na ile się zmieściło w kościach workbench, który, który wstawał z, z kostek, no ale nie w tym rzecz, no, E, tutaj dużo, dużo gorzej to wygląda, e, ale jest wbudowane i to jest całkiem spoko. No oczywiście w tej chwili, no cóż, no nie widać tych, tego twardego dysku, dlatego dokonujemy resetu. Czemu tak jest, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, natomiast dostałem taką informację, że najpierw włączam zasilanie Satana, potem włączam zasilanie mikrokomputera, a jak on się już zabutuje, to robię reset. O, i w tym momencie zobaczcie, wykrył już nasz dysk, wykrył tam partycję i się pojawiło, tak? Pojawiły się partycje. Nie ukrywam, że ja jeszcze tego nie testowałem, zobaczyłem tylko, że się włącza, włącza, włącza. Jest troszeczkę inaczej to wygląda. Może zaczniemy sobie od gier, odpalimy sobie jakąś grę. O tyle jest prościej w Atari w porównaniu, bo w Amidze wiecie, że osoby, które korzystają, że trzeba kombinować, trzeba W H D load i tak dalej. To większość z gier była po prostu w formie plikowej, tu nie było tych tak, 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 takich endosów, tak, tak jak na Amidze, czyli odpalających się z pominięciem zupełnie systemu. Przynajmniej na tyle, na ile mi wiadomo, tak? Jeżeli, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, bo być może były takie endosy, które bootowały. Natomiast z tego co wiem, to większość tych gier jest po prostu w formie plikowej, czyli zgrany jakby z dyskietek i, i tutaj mamy do wyboru. Szukam jakiegoś znanego tytułu, może coś z Amigi, żebyśmy tu nie kaleczyli. Joust, to coś mi mówi. Knights, może to Knights Lore jest, ale nie jestem dobry w tą grę, ale Knights brzmi dobrze. I szukamy pliku, o, tu jest chyba start kropka tos. No. Ciach, coś się dzieje. Minimum mam dwa megabajty i co? I odrzuci mnie. No niestety. Nie pograliśmy, chyba że to. E, prawdopodobnie karta z tą zawartością była przygotowana. O, tu coś się popsuło ładnie. I, e, nie, coś idzie. E, karta z tą zawartością była przygotowana dla Atari S T mm, i być może e, sporo z tych tytułów po prostu nas tutaj odrzuci e, brakiem pamięci. Ale nie wiem, czy to będzie chciało się uruchomić, czy tylko nas tak zachęciło. Jak nie, to raz testujemy dalej. Oczywiście muszę przygotować e, swoją kartę z, jakby z plikami, no chyba nie, chyba reset. E, z plikami, z grami. O, co to się zadziało? No coś dziwnego. Dobra, ja wyłączę, włączę raz jeszcze.
Dobra, wrzucę, wrzucę tu jakiś, jakąś dyskietkę. Mam jakiegoś Lotusa na dyskietkach. Coś, żeby nam nie zabutowało, to może drugą dyskietkę od jakiegoś tytułu. Niech on sobie zarzeźbi i stwierdzi, że tam nic nie ma. O. I reset. Czyli mamy w skrócie taki dysk do Atari S T, na którym możemy sobie ładować gry, dema i tak dalej. Wydaje mi się, że jest to... <clears throat> Nie jestem atarowcem, nie, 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 w epoce nie korzystałem, nie, nie mierzyłem się z problemami z tym komputerem. Natomiast wydaje mi się, że w tym przypadku może być to lepsza opcja niż jakiś Gotek, tak? Jeżeli te gry faktycznie można sobie tutaj wgrywać, te dyskietkowe gry są tak jakby dyskowe, tak? Jeśli to jest, jeśli się nie, my, nie mylę z prawdą, tak? Tutaj myślę, że w komentarzach najwyżej będziemy jakoś erratować to, jeżeli głupotę opowiadam. Lode Runner, Magic, Music, Music, ten, ten co parkometry zjadał. R, R-Type. Może jakiś Lotus będzie. Lotus jest spoko tytuł. Nie, to już by był. Turrican. O, zobacz, jest Turrican. Turrican jest tytuł mi znany. Ciach, ciach, dwa razy. Szukamy też Start T O S. Wcisnąłem, wcisnąłem. Okej, okej. Chcę nielimitowane życia. No grafika śliczna. Grafika śliczna. Myślę, że spacja. Napatrzyliśmy się już. <laughs> Nie wiem, czy wy słyszycie.
Wyłączyłem monitorowanie, bo ostatnio e, przez to, e, że włączone było to monitorowanie, to okazało się, że nie nagrywały mi się, nie nagrywało mi się zupełnie e, dźwięki. Ok, diodka sobie tam miga, chyba w takt wczytywania. Się jakoś takie tym pistoletem. Ach, po mnie. Może to kontrolem się robiło. A, no właśnie. Coś tu się dziwnego dzieje, jak ten kontrol wciskam. Pauza jest chyba. Teraz to ja nie wiem, co ja włączyłem. Jakiś turbo rozwalacz. Chciałbym sobie poprzypominać te gry. No dobra, natomiast działa. Czy da się z tego wyjść? Ciekawe. O, da się, słuchajcie. Escape'em sobie elegancio wyszedłem. Spoko, fajne, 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 fajne. Ok, czy tu jest jakieś wstecz? Gdzie tu się, którym tu się zamyka w ogóle? Bo zazwyczaj to... No dobra, wróciliśmy. O, widzę coś, co, co znam. Another World. Dobra, to może z gier e, odpalimy sobie jeszcze to. Oj, coś, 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 coś to... Coś to dziwnie odpaliło. Error. Escape. Spróbujemy raz jeszcze. Po resecie. Szukałem też informacji odnośnie... O, demka są jakieś, zobaczmy, może te demka będą. E, Dron. No zobaczmy. Przydałaby się myszka. Muszę myszkę upolować teraz. No nie, coś nam nie idzie. Czy być może to są dema dla S T, dlatego że osoba, od której pozyskałem owy tutaj interfejs, posiada w swojej kolekcji. No i no nie, też mi tu wyrzuca. Trzeba było zgłębić temat tego urządzenia. Myślałem nad rozbudowaniem pamięci do czterech mega. Niestety, jak się okazuje, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Rozbudowanie tej pamięci to jest dość skomplikowany proces. Tu jest start T O S, jeszcze muszę to. Mhm. No, śliczna grafika. W niektórych jest po prostu tak, że są złącza na pamięci, wystarczy dokupić kostki, zainstalować i już. W przypadku akurat tego modelu pamięć jest zabudowana na płytę i z tego, co mi wiadomo, nie ma jakiegoś taniego rozwiązania, które pozwoliłoby na rozbudowanie tej pamięci w sposób prosty, łatwy i szybki tak naprawdę, tak? Dobra. Intro jest spoko, natomiast pytanie, czy ja mogę to intro pominąć? Wychodzi na to, że nie. To obejrzymy sobie razem, choć na pewno musi się dać jakoś to. Trzeba będzie zrobić e, przegląd gier, które są e, polecane na, na Atari S T do grania, takich hitów, hitów. I sobie zrobimy jakiś gameplay, może jakiegoś live'a, jeżeli będziecie chcieli, i spróbujemy sobie pograć.
Na pewno jest to wygodne, bo nie trzeba każdej tej gry na, na dyskietkę gdzieś nagrywać, mimo tego, że mm, mam Griswolda i, i mógłbym tutaj na dyskietkach po prostu odbudować sobie albo zbudować sobie jakąś kolekcję tych gier, to, to jest to bardzo wygodne i szybkie rozwiązanie do tego, żeby sobie te gry tutaj wczytywać, tak? Także, także fajna rzecz. No, dawaj, dawaj. No i dobra, przeniosło. Przeniosło bohatera. W ogóle osoby, które nie znają Another World, to polecam się zapoznać z, z historią powstania tej gry, z, z takimi szczegółami, ponieważ no jest to tytuł, e, jest to tytuł naprawdę wybitny, a, a jeszcze, jeszcze wybitniejsza jest historia powstania, to jak on był tworzony, no jest niesamowicie, ta historia opowiedziana tutaj jest niebywała. No, dość słabo widać. Teraz to już nie podejdę, muszę klikać aż je. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tam poszedł jakiś jeden. I nie ogarniam, co tu się stało, że on mnie nie... Nie wiem. No mi się wydaje, że tam idzie jeszcze jeden. <laughs> No może to jakiś taki uszkodzony, niekompletny albo coś.
Albo jakiś glitch w grze, dobra. Ach, no i po mnie. I od nowa. Dobra, robimy reset, zobaczymy jeszcze z jedną grę. No i cóż, wrócimy do tematu, jak przygotuję jakąś partię softu dedykowaną, taką, żebym się tu nie, nie nacinał na tytuły, które, które chodzić nie chcą. Fajnie, że jak on już raz zainicjuje ten dysk, to potem e, przy każdym resecie on dość szybko już e, wraca tutaj e, nam do... Szkoda, że żadne, żadne demko nam nie chce tej. W ogóle zauważyłem, że o, co się stało się? Się mu zawiesiło. T O S mamy najnowszy. Bo zwróciłem uwagę na to, że troszeczkę inny jest kolor tutaj tego tła w momencie, kiedy jest not enough memory. Troszkę inny jest kolor tego tła w momencie, kiedy dysk jest. Ciekawe, czy jest to standard w przypadku TOSa, że, że tak się dzieje. Czy to jest ustawione gdzieś na dysku już predefiniowane takie ustawienie. No niestety, słuchajcie, z demek, tutaj to ostatnie to ja wcześniej też sprawdzałem, nie idzie, czyli to są demka prawdopodobnie na maszynę S T E lub na powiększoną pamięć. Także tego niestety sobie nie pooglądamy, ale możemy jeszcze jakąś grę sobie znaleźć. Może coś z końca listy tym razem. Może L. Lotusa to tu chyba nie widzę. Loom. Loom to będzie miał długie intro pewnie to. Ale świetna przygodówka. Muzi. Pac-Man. Sky Chase. Coś mi mówi ten tytuł, zobaczymy.
No, chyba pójdzie. GameX, F dziewięć. Spacja. I? No dobra, coś się dzieje. Dobra, startujemy od razu. A, to taka jest historia. Ale to jest, wiecie co, to jest chyba na dwóch graczy, którym się strzela. No dobra, bo ja gonię. Okej, a drugi gracz gdzie? Strzałkami. O. Ło, mi przeleciał. A, to jest, słuchajcie, to jest taka strzelanina trzy D w formie symulatora na dwóch graczy, na dwa joye i trzeba po prostu siebie namierzyć chyba i w tym momencie odpala nam się celownik. Dobra, <laughs> to by było na tyle. Słuchajcie, kończymy. Jak widzicie, dość wygodne urządzenie. Trzeba przygotować jakieś tutaj porcje danych, żebyśmy mogli się tym pobawić. Widzimy się już niedługo, bo dotarła nowa zabawka. Spoiler będzie. W kolejnym filmie zobaczymy sobie taki mikrokomputer, który się nazywa Acorn Electron. Brytyjski komputer, który miał konkurować ze Spectrumem, konkurował ze Spectrumem w sumie, no to tak. Natomiast aż takiego sukcesu nie odniósł. Niemniej uważam, że jest na tyle ciekawy, że chciałem go mieć w kolekcji, zdobyłem go i będziemy go też oglądać, testować, sprawdzać, coś wgrywać. Na tą chwilę tyle. Trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, co na Atari S T chcielibyście zobaczyć. E, oczywiście pamiętajcie, że, ja to, że, że to jest S T F z jednym megabajtem e, pamięci, więc e, dużo tu nie poszalejemy, ale dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. E, czy może jakieś demo, może chcecie coś polecić. E, no i przede wszystkim, czy ten dźwięk, czy ten dźwięk jest lepszy. Trzymajcie się. Cześć.